No witam. Dzisiaj trochę poopowiadam o historii, o mapach do Garry's Moda, historycznych mapach, które są dobrze pamiętane przez graczy Garry's Moda. A więc pierwszą mapą, którą omówimy, będzie mapa GM711. A więc mapa 7-Eleven powstała w 2012 roku, 25 października. Jak na Steamie jest podane o 2:09. Jest to mapa, na której, jak nazwa wskazuje, znajduje się sklep 7-Eleven. Chociaż na tej mapie znajduje się jeszcze basen, boisko do gry, tajemniczy budynek, a sam sklep 7-Eleven chowa tajemnicze, czyli windę do podziemia, które jest w ogóle opuszczone i bardzo mroczne. W samych pomieszczeniach znajduje się jeden pokoik kontrolny, w którym znajduje się ekran powieszony na ścianie, stolik, szuflada, no i tyle w sumie. A w tych piwnicach chowa się pewien sekret, który nagrałem wam na kamerze, by wam go pokazać. No dobra, to zjeżdżamy windą. Co to tam stoi? O nie, to znowu oni! A kolejną mapą będzie Prop Hunt Restaurant 2014. No jak sama nazwa mówi, mapa powstała w 2014 i sama mapa to jest po prostu restauracja do grania w trybie Prop Hunt. Prop Hunt w dużym skrócie to po prostu zamienia się w przedmiot i musi się schować przed człowiekiem, który musi cię znaleźć. I tyle. Mapa jest dosyć dobrze wykonana. Na wejściu możemy znaleźć parę stolików, kuchnię, u góry są jeszcze kolejne stoliki, są toalety. Czego chcecie w restauracji? Pod ziemią jest tajne biuro do badania propów, chyba, nie wiem, taką mam teorię. <laughs> No i tyle w sumie. No mapa do Prop Hunta i tyle.
Podkreślenie HIGHWAY 14800.
Jest to mapa, pustynna mapa, gdzie mamy prosto autostradę na środku pustyni, wielką rampę do robienia kółeczek.
I mamy jeden wieżowiec. No jeszcze drugi powinien być, ale to mniej ważne. Mapa jest ogółem do testowania samochodów albo po prostu do sandboxa. No po prostu Garry's Mod. Mapa jest fajna do testowania dużych rzeczy, albo po prostu do zabawy z kolegami, jak teraz macie klipy w tle. O ile się jakieś w ogóle mi zachowały z dysku, bo ostatnio miałem problem. A więc teraz pora na dwie ostatnie legendarne mapy. gm_mobenix. Najbardziej polska mapa. O ile w ogóle ktoś wie, o co mi chodzi z polską mapą.
Nie będzie tak miło.
Stanął mi pan na buta! Na buta mi pan stanął.
Nie wolno!
Jest to mapa, na której wychowała się połowa polskiej społeczności Garry's Mod. Na mapie możemy znaleźć blok mieszkalny, duże jeziorko. Przed blokiem jeszcze możemy znaleźć taki kolejny dom, który, jak dobrze wiemy, Polacy, należał do legendarnego Ziutka. Miejsce, w którym chowało się całe uniwersum Garry's Mod. Miejsce, gdzie kamienie sadziło się łomem. Dobra, koniec wspominania. Osoby, które wiedzą, to wiedzą. A więc ja już was zostawiam, a raczej samego siebie, żeby dokończyć ostatnią mapę. A ostatnią mapę, którą omówimy, to jest gm_Construct. O tej mapie już robiłem film jeden, więc polecam go obejrzeć, super, warty. Uczy historii. Dosłownie historia bez cenzury. <laughs> No na mapie już nie ma co wspominać, co na niej jest, bo już każdy dobrze wie. Lepiej zadać pytanie, co się na niej chowa. Bo jak wszyscy dobrze wiedzą, gm_Construct jest opętany przez ducha. Przez ducha.
Marcinek!
Dobra, jak już mamy tą gównianą stawkę za sobą, to możemy wracać. No, gm_Construct to jest mapa, na której każdy grał. Każdy to ma Garry's Moda, grał na gm_Construct. Jeśli masz Garry's Moda i nie grałeś na gm_Construct, to nie wiem, co ty robisz w tej grze, kurde, idź grać w Minecraft. A więc możemy przejść do podsumowania tego filmu. Omówiliśmy sobie 6 map historycznych w Garry's Modzie, która większość community może kojarzyć, albo na niej grała.
Więc dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało darcie mojego ryja. Więc dla Was opowiadał Dominik. Do zobaczenia w następnym filmie.
I regret nothing.
Bywaj.
Ja kurwa jestem, a nie bywam.